Witam. Dzisiaj opowiem o takiej mojej przygodzie. Od trzech dni nie biegałem. Skończyłem dzisiaj wcześniej, nie mogłem się doczekać. Pogoda ładna, jak na zimowe teraz dni. Wyszedłem. Pierwsze dwa trzy kilometry bardzo łatwo się biegło i pomyślałem, może się sprawdzić i spróbować przebiec jak najszybciej jeden kilometr. Nigdy tego nie robiłem. Pamiętam, jaki wynik miałem z testu Coopera. To było chyba średnio cztery minuty dwadzieścia siedem sekund na kilometr, czy cztery minuty trzydzieści siedem. No tak czy siak wyliczyłem sobie, że byłbym w stanie pobiec cztery minuty dwadzieścia. No i po trzech kilometrach zrobiłem sobie kilka przebieżek. Poczułem się bardzo dobrze, mówię, o, to jest dzień. Trzeba coś, coś fajnego zrobić. No i wystartowałem. No ale problem jest w tym, że nie czuję prędkości, nie czuję tempa. Jak biegam rozbiegania, biegam sześć kilometrów na godzinę i to tempo czuję, mogę biegać bez zegarka i bez tętna. Ale gdy biegnę szybciej, nie mam tego wyczucia. I nie wiem, jak szybko biegnę, zegarek też tam różnie pokazuje. No a zresztą przy takim szybkim biegu to, to nie mogę na niego patrzeć, żeby tam zobaczyć, jaka to prędkość. No i wystartowałem dość ostro. No i okazało się, że po sześciuset metrach zabrakło mi siły i mówię, odpuszczam, bo te czterysta mogę dobiec, ale to już, to już nie będzie dobry wynik. No i nic, trudno, mówię, no to może kiedy indziej. No ale przebiegłem sobie dalej, tak jeszcze z półtora kilometra truchcikiem i pomyślałem, a spróbuję jeszcze raz, w sumie wynik nie jest taki ważny, ale spróbuję ten kilometr pobiec, zobaczymy jak teraz będzie, czy też mnie tak szybko odetnie, czy, czy będzie lepiej. No i wystartowałem, no i o dziwo, biegło się lepiej. No i przebiegłem ten kilometr. Sprawdziłem czas, cztery jedenaście, i to jest chyba rekord mojego życia. Po przyjściu do domu mm, sprawdziłem te pierwszy, ten pierwszy bieg, te sześćset metrów. No i okazało się, że tam wyszło trzy pięćdziesiąt dziewięć. No i okazuje się, że no, biegłem za szybko.
Także dlatego tak szybko siadłem. Nie czuję tego tempa. Gdybym po prostu jechał za kimś, za jakimś rowerem, który utrzymuje jakąś prędkość, albo ktoś z jakimś biegaczem, który to czuje i po prostu za nim biec tym samym tempem, byłoby łatwiej. Ogólnie wcześniej już myślałem, żeby pobiec, bo kiedyś biegłem test Coopera, no test Coopera sobie odpuszczę na razie, ale pomyślałem, że mógłbym przebiec półtora kilometra jak najszybciej, bo w tych tablicach i w kalkulatorach, żeby obliczyć swoje V O dwa max, najkrótszy dystans, jaki tam można podać, to jest półtora kilometra. No dzisiaj się nie udało i chyba na razie sobie odpuszczę. A taki mój plan to pobiec dziesięć kilometrów pięćdziesiąt minut. Na tą chwilę mam rekord, już nigdy nie biegłem na czas dziesięć, ale pięć kilometrów pobiegłem dwadzieścia cztery, chyba trzydzieści siedem. No i tego samego dnia, bo to był bieg ciągły, dziesięć kilometrów, tak pobiegłem szybciej. Chyba było pięćdziesiąt cztery minuty. Tylko to nie był żaden tam wyścig, żadne gonienie, tylko takie szybkie biegnięcie jeszcze bez żadnej wiedzy. Czyli jak było dwadzieścia cztery trzydzieści siedem, może teraz pięć kilometrów bym przebiegł na przykład dwadzieścia cztery. A internet mówi, że jeżeli udałoby mi się przebiegnąć pięć kilometrów dwadzieścia cztery, jest duże prawdopodobieństwo, że dychę można zrobić w pięćdziesiąt minut. I to jest cel może na ten rok, jest cały czas grudzień. No i zobaczę. Jeszcze jest trzy tygodnie. Może się podejmę. Jeżeli trafi się jakiś taki fajny dzień, fajna pogoda, w okolicach Bożego Narodzenia i Nowego Roku będzie trochę więcej czasu, trochę wolnego. No i spróbuję. Zobaczymy, co, co wyjdzie z tego. No i do zobaczenia następnym razem.